Cześć, witajcie już w 17 odcinku mojej serii z Pierścieni. E, dzisiaj wykonamy sobie misję drużyną Froda i sama. Y, będzie to jaskinia szeloby. Szeloba to jest taki wielki pajęczur. Mm, no i po prostu będziemy musieli tam ratować Froda z jej rąk. Okej. Okay.

Come on, Sam, Don't let Mr. Frodo down. Come on! Quickly! Wow, Over here! What? Ah, this is some Okay. Here's another one. Help! I'll help you. Here's another one. Thank you for saving me. I thought my time was surely at an end. Fight on!

O, łucznik. O, fajnie, fajnie. Taka mini-armia. A e te pajęczury słabe. Oni chyba nie mogą obalniać. Chociaż nie, zobaczmy. A nie, mogą, mogą, mogą. A fajnie są skarby, bo będziemy za chwilę mieć obóz. To jest leczenie. No i dobrze, mamy rozwitlenie. Widzimy się najpierw tutaj. A to tu będzie ślepy załóg, ale... Może są żołnierze? Okej, okay, tutaj nie ma. my tu, a tutaj. Trupy, trupy, pajęczyna. No i są pajęczki. No z łukus z nich strzelajcie, a nie łukiem ich lejecie po morzu O, sam siódmy level Ki ma tak? Wow, ty dobry

Może pójdę tym ocznikiem. Dobra. Teren czysty. Wchodzimy. Ale biegnie jak szalony jakiś. No ale czemu nie biegniecie? A. Dobra, jakiś wręcz. Ten, ten też, ten też, nie archer, nie archer No i archer Czkoda, że się ich jakoś nie da tak jakby połączyć, coś takiego Aha, tutaj ten mój tank Nie, on ma się mało, no, no 530 Dobra, idziemy chass Come on. Follow me Hold on Mr Frodo I'm coming Peace peace Faster Samwise. faster This way Right with you sir Cele, odszuk pomóż żołnierzy, żeby resztę jego oddziału Uwolnij wszystkie spędzone związki, wiesz, nie znajdziesz Odszukaj fronta O, punkty mocy Jeszcze level i będę mógł ten Ten perk, nie perk, nie perk tylko Przedmiot o, ale mi się pierdzieli, zaklęcie no nie, no sami arczyzy, no. No bez jaj. Tutaj jest chyba ta ścieżka, tak. Tutaj nie będę szat. Wow! O mocna sztuka tu musiała być. Jakiś troll. Yes, tank! Keep a lookout! I won't let you down. A, Come on now! We can't be taken no doubt a, to here! Alright then. Be careful, they may see us. For Mr. Frodo! No zapicicie ich no co jest kurde oni tak szybko łażą, że ja w niej trafić nie mogę w ogóle o skarbiki są O ładnie ładnie A to co to być? For, For Mr. Frodo! Come on, Samurais! Don't let Mr. Frodo down! Się tu Hold on, Mr. Frodo! I'm coming! No, nie, Over here! Hmm. Down to the Gondor! Stay together I won't let you down! Come on! Dobre, na mnie mu tam na razie? Mało tanków mam. No, trzeba brać, brać A i prawym, żeby oni automatycznie zabijali te.

Co tu taka ogromna armia robi w tych jaskinach? No ja się, t... no ja jestem po prostu zastanawiam, no Przecież Ach, nieważne Nie wiem, może jakieś, może po prostu na jakieś badania tutaj poszli zbadać jaskinie, czy coś Jest kupi Gollum. Archer No, tak jakby było tak jak że tak umarkowanie, trochę tych, trochę tych. Teraz jest dobrze, bo tak to sami łucznicy byli. A ja jednak trochę tej obstawy potrzebuję. Ale mocno. Ucieka, ucieka, ucieka. Ale nie wszyscy, nie wszyscy panowie. Ale go wganiają. O jest tu leczenie, więc ogarnę Ale pajęczur No lejcie, lejta ją, lejta O, w sumie to mi trochę nic nie dało No jeszcze, jeszcze trochę, jeszcze trochę i ubijecie tego Żydala No jeszcze troszkę, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę Yeah Stęka z filmu Siri gol Ale najpierw chwila zrobimy sobie tutaj małe cięcie All right then. Must be careful. This way! Come on! Hurry up! Hold on, Mr. Frodo. I'm coming! Come on! Careful. Count on me. They may sing of this day. Quickly! Hurry up! They may sing of this day. Must be careful. We need to take out that outpost in order to secure All a location right. for a base. <laughs> Stay focused. Keep together. I won't let you down. Be careful. They may see us. Okay. Sorry, Zatyshevsky, but. Whew. Ok, jest nocny postrunek. I co my tu mamy? Farmy pewnie nie możemy. No. Co my tu mamy? chwila A kurde. Bo pod F9 jest Fraps. Nagrywanie, a jak kliknę gdzieś, to się wyłącza tutaj ten pasek. To mnie denerwuje trochę. No i damy uczniycz. Oni tu chyba też będą ma czasu do czasu atakować. Kurde. No i pozdro bez tego. Farm nie ma. A może tutaj się będzie dało farmę postawić? Aha. Za trzy oddziału. A, za cztery Tutaj już 2000 zeszło. Nie lubiłem nigdy tej misji. Ona jest dla mnie dzika. Oni śmiesznie wyglądają Ma dziurę w czole Łyse czoło Dziurawe czoło co No, przecież jakieś konkretne Jednostki To będzie armia do obrony

Tak rozważam tą myśl. Mhm, atakują. No. Tym damy. Formację blokującą. Ej. A tym damy clean. Przydzie to 1000 O, tu ładnie będzie mi... Jąść. Oh, Ci ucznicy są dobrzy. To są bardzo dobrzy właśnie na tych tamto to jest takie mięso armaty tylko żeby narobić no, tego i żeby po prostu co hmm, to posłać na pierwszy ogień no i taka prawda Ale tu można by, Ale to marmią zaatakować Gondor! Aha, chyba będę znowu atakować, się, bo coś za dużo ciałów to stoi. And ready! Drop. Soldiers! Hurry, soldiers! Soldiers of Gondor! Keep a lookout! Ready yourselves! Go! Keep Arches going! Ready. Soldier battalion Up. standing by! Let's Soldiers! Ready yourselves! Be careful, battle! Keep going! Soldiers! Block formation! Ready. Be on so guard! Soldier battalion standing by! Oh, samoyed will not fail you soldiers of gondor we're attacking this way Hold. Standard so formation! Stand ready! Be still! Yes. The enemy is upon us, men! We've improved the ready Make ready! Standing by. We've improved the spinner! Soldiers of Gondor! Oh, Be on Let's go! Arrows! Oh, Soldiers of Gondor! Be for battle! your guard, men. Archers! Archers, move out! Soldier battalion, Soldier of the Condor! Drop formation! Soldiers! move forward. Up, Follow me! Soldier battalion standing by! Stand fast men! Attack! Make oh. ready! we under attack! Keep going! Yeah. Keep going! Yeah. Soldiers, the fool's blades are keep ready! Keep going! Be battle! Men, the heavy no. armor is ready. Stand ready! Ready yourselves! Ready yourselves! Swords. Soldier battalion, stand by! Don't let this go no down! It's the enemy! Take cover, men! Ready yourselves! Fall